Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu o zdrowiu. Od 20 lat prowadzę klinikę medycyny żywienia i stylu życia, a także medycyny funkcjonalnej. Dziś porozmawiamy o czymś, co może wydawać się proste, a jednak często jest kluczem do rozwiązania wielu zagadek zdrowotnych. O wpływie pożywienia i dodatków do żywności na nasze ciało, szczególnie na kondycję skóry. Skupimy się na niezwykłej roli personalizacji, czyli podejścia i unikalnej skuteczności diagnostyki cytotoksyczności, takiej właśnie jak FAARTEST 21 stosowanej w naszej klinice VIMED. Proszę Państwa, poznajcie Anię. Typową nastolatkę, pełną marzeń, pasji, ale niestety od kilku lat także zmagającą się z kompleksami. Jej skóra, odkąd wkroczyła w wiek dojrzewania, stała się polem nieustannej walki. Trądzik, bolesne stany zapalne, zaskórniki to była jej codzienność. Ania spędzała najlepsze lata swojego życia na wizytach u dermatologów, stosowania maści, antybiotyków, specjalistycznych kosmetyków. Czasem widziała chwilową poprawę, ale problem zawsze wracał, często z podwójną siłą, pozostawiając niestety po sobie blizny i przebarwienia. Ania bardzo cierpiała, czuła się nieatrakcyjna, unikała luster, unikała spotkań towarzyskich w gorsze dni. Nie mogła być szczęśliwa. To jest mądra dziewczyna, była przekonana, że odżywia się zdrowo. Stroniła od fast foodów, słodkich napojów i tylko od czasu do czasu pozwalała sobie na kilka kostek gorzkiej czekolady, wierząc w jej prozdrowotne właściwości, jak wielu z nas. Jednak jej codzienny jadłospis często opierał się na produktach przetworzonych, czyli gotowe sosy, paczkowane wędliny, płatki śniadaniowe z długą listą składników, zupy w proszku czy inne półprodukty, które były stałym elementem jej diety. Tłumaczyła to sobie brakiem czasu, bo szkoła, jakieś zajęcia dodatkowe, no normalne życie nastolatki. Mówiła sobie, przecież to tylko trochę, żeby było szybciej i łatwiej przygotować posiłek. Przecież wszyscy tak robią, a skład wydaje się w porządku. Ania była przekonana, że ma wszystko pod kontrolą. Pewnego wieczoru, przeglądając strony internetowe, Ania natknęła się na naszą klinikę. Coś w opisie naszego podejścia do problemów skórnych przykuło jej uwagę.
Nacisk na szukanie przyczyn wewnętrznych, a nie tylko na leczenie objawów. Mimo sceptycyzmu po tylu nieudanych próbach postanowiła dać sobie jeszcze jedną szansę. Podczas pierwszej wizyty Ania była nieco zdziwiona, bo spodziewała się kolejnej recepty na maść. Tymczasem po szczegółowym wywiadzie dotyczącym jej stylu życia i diety, specjalista zaproponował jej wykonanie badania reakcji na DodatkiDoŻywności FAARTEST 21. Badanie na dodatki? Przecież staram się jeść zdrowo, pomyślała z wątpiewaniem, ale ciekawość i desperacja wzięły górę. To właśnie w tym momencie wkroczyło nasze personalizowane podejście. W medycynie funkcjonalnej nie zgadujemy, nie stosujemy uniwersalnych rozwiązań, szukamy indywidualnych przyczyn problemów, a to wymaga precyzyjnej diagnostyki. W naszej klinice VIMED, opierając się na wieloletnim doświadczeniu i zaawansowanych narzędziach, potrafimy zidentyfikować, co jest tym unikalnym spustem dla problemów zdrowotnych danego pacjenta. Wyniki <laughs> testu FAARTEST 21 okazały się dla Ani prawdziwym objawieniem. Bardzo jasno wskazywały na silną reakcję jej organizmu na kilka popularnych konserwantów i niektóre syntetyczne barwniki. Te substancje, jak się okazało, kryły się w wielu spożywanych przez nią niewinnych produktach przetworzonych i półproduktach, nawet w tej gorzkiej czekoladzie, którą uważała za zdrową, czy w pozornie nieszkodliwych płatkach śniadaniowych. Chciałabym podkreślić, że FAARTEST 21 to jedyne takie badanie cytotoksyczności dodatków do żywności dostępne w Polsce. Czym różni się od innych testów? No, większość testów na nietolerancje pokarmowe bada poziom przeciwciał IgG, co jest zupełnie innym mechanizmem. FAARTEST 21, znany również jako test Food Chemical Scan w naszej klinice. FAARTEST analizuje bezpośrednią reakcję cytotoksyczną komórek krwi na wybrane substancje. Co to oznacza? Że pokazuje, czy dana substancja rzeczywiście jest toksyczna dla Twoich komórek, wywołując w nich reakcję zapalną lub uszkodzenie. To niezwykle precyzyjne narzędzie, które pozwala nam odkryć ukryte źródła zapalenia i problemów zdrowotnych. Specjalista z naszej kliniki dokładnie wyjaśnił Ani, jak te ukryte substancje mogą wpływać na stan skóry, powodując przewlekły stan zapalny i zaostrzać trądzik.
Zaproponowano jej przejście na spersonalizowaną dietę eliminacyjną polegającą na całkowitym wykluczeniu produktów zawierających szkodliwe dla niej dodatki. Ania podjęła wyzwanie. Początkowo nie było łatwo. Czytanie etykiet stało się jej nowym nawykiem, a przygotowywanie posiłków od podstaw wymagało oczywiście więcej czasu i więcej zaangażowania. Musiała nauczyć się planować, co podkreślamy dla naszych pacjentów, gotować, szukać zdrowych zamienników. Jednak już po kilku tygodniach efekty zaczęły przekraczać jej najśmielsze oczekiwania. Poprawa stanu skóry była natychmiastowa i zdumiewająca. Nowe zmiany zapalne przestały się pojawiać, a istniejące zaczęły się goić znacznie szybciej. Cera stawała się gładsza, bardziej promienna, a zaczerwienienia znikały. To oczywiście wymagało pracy i konsekwencji, ale rezultaty były wspaniałe i stanowiły najlepszą motywację. Po miesiącach, a nawet po latach walki Ania w końcu zobaczyła światełko w tunelu. Jej uśmiech stawał się coraz szerszy, a pewność siebie rosła z każdym dniem. Zrozumiała, że prawdziwe zdrowie i piękno zaczyna się od środka, a to, co jemy, ma ogromny wpływ na nasze samopoczucie i wygląd. Historia Ani to dowód na to, że czasem rozwiązanie problemu leży tam, gdzie najmniej się spodziewamy. Ta historia to doskonały przykład siły naszej metodologii personalizowanej medycyny funkcjonalnej w Centrum Medycznym VIMED. My szukamy przyczyn, nie tylko objawów, bo standardowe leczenie często skupia się na objawach trądziku, a nie szuka jego korzeni w diecie czy w reakcjach organizmu. My idziemy głębiej. I ta unikalna diagnostyka FAARTEST 21 pozwala nam na precyzyjne zidentyfikowanie substancji, które dla Twojego organizmu są toksyczne. To nie jest uniwersalna lista złych dodatków, ale Twoja indywidualna mapa reakcji. To nasze holistyczne podejście powoduje, że problemy skórne znikają. Czyli problemy skórne, które są odbiciem tego, co dzieje się od wewnątrz organizmu, czyli zwłaszcza w jelitach, w układzie odpornościowym, Nagle wycisza się. Nasza terapia obejmuje dietę, styl życia i wsparcie dla całego organizmu. Nasze wieloletnie doświadczenie i nasza skuteczność pozwala na właśnie takie sukcesy, jak ten Ani sukces. To są nasze lata praktyki i ciągłego doskonalenia naszych metod. Jeżeli Ty zmagasz się z problemami skórnymi, które wydają się być odporne na standardowe leczenie, jeżeli czujesz, że Twoja dieta mimo pozornej zdrowotności nie służy Ci najlepiej, być może warto spojrzeć na to z innej perspektywy. Personalizowana medycyna funkcjonalna z wykorzystaniem badań takich jak FAARTEST 21 może być kluczem. Kluczem do odkrycia prawdziwych przyczyn Twoich dolegliwości, a potem odzyskania zdrowia, promiennej skóry. Zadbaj o swoje zdrowie w sposób, który naprawdę działa, w sposób spersonalizowany, głęboki i nastawiony na korzenie problemu. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.